Najpierw omówię miejsca zerowe sinusa x na przedziale od minus 4pi domknięty do 2pi otwarty. Ja skorzystam już z gotowego wykresu funkcji sinus, który jest w tablicach matematycznych. I teraz patrząc na wykres sinusa, widać, że miejsca zerowe, no, możemy powiedzieć, zaczynają się od zera i powstają co pi, tak? Czyli co 180 stopni. Czyli mamy 0, pi, później 2pi, 3pi, 4pi i tak dalej. No i w lewą stronę odejmujemy pi, czyli minus pi, minus 2pi, minus 3pi, minus 4pi i tak dalej. Więc tak, w tym przedziale na pewno mieści się 0, na pewno mieści się pi. No teraz 2pi, czy się mieści w tym przedziale? No nie, bo tutaj mamy ten nawias łagodny, mówimy, że przedział otwarty, czyli tego w tym przedziale nie ma. W lewą stronę, czyli na ujemne minus pi na pewno się mieści. Minus 2pi również na pewno się mieści. Minus 3pi także, no i minus 4pi. Czyli tylko te miejsca zerowe mieszczą się w tym przedziale.